Fajnie, że dzisiaj jesteśmy tutaj i przyszliśmy potrenować, a ja teraz bym oddał głos prezydentowi.
Dzisiaj miałem okazję wręczyć nagrodę w imieniu pana prezydenta Wojciecha Szczurka za zdobycie brązowego medalu dla juniorów rugby Arka Gdynia. Jak to jest brązowy medal zdobyć w Polsce? Co? Fajnie? Gratulacje. To jest dla trenerów. Gratulacje. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Dla prezydenta właśnie tutaj.
O kurczę. Proszę bardzo. Bardzo dziękuję. Dziękuję. A tutaj pokażę tutaj.
Prostuj, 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 prostuj! Tak jest! Szukaj, szukaj, złapany! Podnoś szybko, Patryk! Graj!
Są bardzo pracowici, niektórzy wyróżniają się na tle innych i zostało to też zauważone i dostali powołania do juniorskiej reprezentacji Polski lub też jeden z zawodników, Damian Turzyński, już reprezentuje zawodników i klub Arki Gdynia w kategorii senior.